Witajcie, już jestem. No, naprawiłem ten błąd, ale musiałem wczytywać grę. Okej, a tak przy okazji nagrywam y, mój głos w innym programie i chciałbym, żebyście mi napisali w komentarzach, czy jest lepiej, czy mam nagrywać dalej tym pro właśnie programem. Byłbym bardzo zadowolony, żebyście mi na te pytania odpowiedzieli. No dobra, a wracając do kwestii Gothica, dzisiaj właśnie już idziemy y, zabić y, tego ognistego jaszczura i zdobyć od niego język. No, myślę, że potem już... A, jeszcze oddamy dla wilka y, te płytki. Później pójdziemy już do kopalni i on zrobi nam ulumulu. No i to chyba plany na ten odcinek, czyli zacząć piąty rozdział. A, miksturkę mam, a nie używam. No, lecimy. Poza odcinkiem niestety nie sprawdziłem, gdzie te, to się dokładnie znajduje. Ta, y, te, ta plaża. Więc będziemy musieli chyba nadal szukać. Ale chyba mniej więcej już kojarzę gdzie. Wyjmiemy mieczyk, to te słabsze potwory będą padać w biegu, o tak o. Spróbujemy kopacza załatwić jednego. No. Doświadczenia nie dostaliśmy. Fu. Nie, nic nie dostajemy za te gówno. No to idziemy przez ten lasek. A ile do, do, nam do poziomu brakuje? No już niedługo dwa tysiące. I będziemy teraz już zbierać na mm, ten piąty krąg. No. Y, tam w piątym kręgu chyba jest do nauczenia się ym, właśnie ta duża burza ognista, czyli lepsza od tej, której mamy. A to nam się przyda przy wybijaniu orków z miasta. Bo właśnie nie zamierzam tak, że założę Ulumulu i już mogę chodzić koło nich. Nie. Ja bym chciał ich wszystkich zabić i załatwić. Dobra. Pizza. Tu są orkowe psy. Kurde, idą do mnie. No nie. Nie mam na nich czasu, nie będę zwracał na nich uwagi. Dużo to oni i tak mi nie zrobią. Teraz muszę szukać tej wieży mgieł.
Może tu gdzieś? Jest! Już wiem gdzie. Kojarzę mniej więcej. To chyba właśnie będzie tędy. Jeżeli tu będzie ten krąg, to tak. Jesteśmy bardzo blisko. Pewnie pamiętacie, jak zdobywaliśmy pierwszy kamień ogniskujący. Przepraszam was, ale trochę jestem przeziębiony. No dobra, to jest gdzieś tutaj. Jest! Nasza plaża. Dobra, miksturkę łykniemy. Nie, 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 spadnę. No, kurde. Jak na złość. Dobra, ale już jesteśmy prawie na miejscu. To właśnie jest tutaj na dole. Tutaj w mrocznych tajemnicach są przymiotnicy. Taki mały obóz. Dobra, wyciągamy. Na pewno nie burza ognisko, bo to gówno da. No, są jaszczury. Dobra, miksturka many. Jeszcze raz przepraszam za to, że kaszlam, ale gardło mnie boli. Dobra, zapiszemy na tym slocie. A, dla ciekawskich to powiem, że nagrywam głos w Audacity. E, łatwo. Najgorzej, że reszta do mnie biegnie! Dobra, uciekamy. No kurde, miksturka mi się akurat skończyła. No tak, te ci y, ogniste jaszczury w walce wręcz nie mam najmniejszych szans. No! Tym bardziej z dwoma! No kurde. Ale dobra, wiemy, że mamy ich chyba na dwa ciosy. No, strzały, czy tam trzy z tego pioruna. Może by tak gdzieś wskoczyć? Zobaczymy jeszcze. Jak widać, są chyba tak mocne, że nawet nie do pokonania. Nie wiem, jakby mi się to udało wojownikiem, bo już nie pamiętam. Dobra. O, tu są kolejni. No tak, teraz musimy myśleć, jak to ich zablokować. Może tędy?
No kurde. Tutaj nie wskoczymy, jak widać. Może tutaj? Nie, dobra. Ło! Okej, może tutaj jakoś. Jest jeden. Skoczymy tutaj, może nas nie dorwie. Dobra, pięćset doświadczenia, czyli spoko jest. Dobra, bierzemy ten język i uciekamy. Ten odcinek chyba będzie do bani, jak tak ciągle kaszlam. Ma coś nam do powiedzenia?
Zapo...
Jak widać nie. Kurde, chyba nie będę na razie nagrywał. No jeszcze tam już yy, dokończę ten odcinek. Dojdę do tego rozdziału kolejnego. Dobra. Gdzie jest ten wilk? A przy okazji prześpimy się. No. Ten dobrze ci zrobi. Dobra, idziemy do wilka, a potem pod kopalnię. I ta zbroja będzie gotowa w piątym rozdziale.
Zebrałem mnóstwo płytek z pancerzy pełzaczy. Fantastycznie! Natychmiast zabieram się do roboty. Jak długo to zajmie? Nie mam pojęcia, to coś zupełnie nowego. Będziesz musiał zaglądać do mnie od czasu do czasu.
Dobra. No tak. To miksturka będzie gotowa i pędzimy do kopalni. Nareszcie już piąty rozdział. Piąty rozdział będzie... No, mniej więcej cała akcja będzie się toczyć tylko w tej, tej świątyni śniącego. Będziemy tam rozwiązywać różne zagadki i tak dalej. Już nawet ich nie pamiętam, więc nie wiem, czy w ogóle zdołam dobrze wykonać i czy przejdę tego Gothica. Mam nadzieję, że tak. Bo to nikomu by się nie spodobało, że zaciąłem się i nie mogę już przejść Gothica. A naprawdę, przez niektóre ściany czy coś, to nie chciałbym używać kodów i nawet nie będę. Nie pobieram tego, jak ktoś oszukuje i używa, nie wiem, kodów czy coś. Ja tego nie zrobię. Czyli wolę już zakończyć tą serię, niż użyć kodów. No ale dobra, zobaczymy, jak to będzie.
Nagrywam już, nie wiem, dziesięć minut, dziewięć. Dobra, nagram jeszcze z parę minut. Mamy czas. Mamy poziom, to oczywiście nic nie wydamy. Bo tak jak już mówiłem, chcę się nauczyć tego kręgu. Dobra, wchodzimy. Zapiszemy grę. I ruszamy. Okej. Mniej więcej pamiętam jeszcze, gdzie ten ork się znajdował. To było tutaj, o. Tak, tędy szliśmy. Dalej skaczemy. Potem tu skaczemy. Tak myślę. Tak, tutaj. Ale tu chyba gdzieś mamy orka. To nie tutaj. A, to tutaj było. Gdzieś tutaj. Tak, to tutaj gdzieś było. O, już wiem, gdzie chyba jest. Tak, wiem. On jest już tutaj. Tak, siedzi. Dobra. Zaraz z nim pogadamy. No. No. Co jest? Okej.
Mam już wszystkie przedmioty potrzebne na sporządzenie ulu mulu.
Okay. O, dziesięć tysięcy! Tego się nie spodziewałem.
Obcy być silny wojownik, dać rzeczy, Tarrok zrobić ulu-mulu gotowe. Obcy nosić ulu-mulu, być dumny. Tarrok teraz spać.
No, mamy Ulmulu. Zaraz wam pokażę, jak on wygląda. Trochę śmiesznie, przyznam. O, jest, Ulmulu. Jak widać, no, jest takie zabawne dosyć. Ale dobra, nam to Ulmulu mniej więcej nie jest potrzebne, bo my będziemy tych orków wybijać. A nie, na razie jest potrzebne, bo nawet nie mogę nauczyć się chyba tego kręgu. No dobra, to na razie będziemy je nosić. Dobra, miksturkę łykniemy, będzie szybciej. Ciekawe ile na ten piąty krąg. Chyba co krąg y, to pięć punktów więcej trzeba wydać. Czyli my mamy cztery kręgi. To ile musimy wydać? Chyba dwadzieścia trzy albo trzydzieści punktów nauki. Spróbujemy je jakoś zdobyć w miarę szybko. Nie, nie tutaj. Tędy.
O, skoczyliśmy. Ciekawe, może już zrobił na, dla nas wilk y, tą zbroję z końca spełzaczu, bo chyba od piątego rozdziału on zrobi nam ją. Nie wiem, czy trzeba jeszcze dni czekać, czy nie. Wątpię w to, bo zawsze mi w piątym rozdziale zrobił, a w czwartym jeszcze nigdy. Raz spałem chyba dziesięć dni. Okej, to zaraz zaczniemy rozdział piąty. O, Gorn jest. Co mi jeszcze? Co on tu robi? Dobra, nie mam pojęcia, ale okej. Zapiszemy grę. Ciekawe, czemu mi F P S spadają przy tym ładowaniu i to nawet do zera. No.
Masz wszystko od tego niewolnika, to or... Oby ty...
No dobra.
Do zobaczenia.
Mamy rozdział piąty, Strażnicy portalu. Nareszcie ludzie, piąty rozdział. Rozpoczęty. Idziemy do magów. Wody. Ma coś teraz tam do powiedzenia?
Zapot...
Nic.
Obyś...
A, o, miksturki! Zobaczymy, jak tam pójdzie z tym. Ło! Atakuje nas? Nie. To zmienimy broń, bo z tym to daleko nie zajdziemy. Kurde, jeszcze się leczy, gnojek. Dobra, na samą górę. Gdzie ten pas? Jest, bez sekera. O!
No i po wszystkim.
Na dwa kompa, na dwa komba padł. I mamy dużo miksturek. Ona ma chyba pięciominutowe już. Miksturki szybkości. Jest, pięciominutowe. Nie mamy miksturek stałych? Nie, nie mamy. No dobra, mniejsza o to. Może pogadamy z Nefariusem, ma coś tam do powiedzenia.
Pożałujesz tego. Zapot...
Nic nie ma. Dobra. Chyba nie możemy się już nauczyć tego piątego kręgu teraz. Więc co nam pozostaje? Iść do świątyni Śniącego. Więc włączamy sprint. Dwie minuty. Jeżeli zużyję miksturkę, to kończę odcinek.
No tak. Ym, ten obóz znajduje się mniej więcej tam, gdzie jest ten, siedział ten, ym, yy, no cień chyba, czy tam strażnik, Kek, czy jak on się nazywał, bo już nie pamiętam. Tam, gdzie było tych dużo orkowych psów, pewnie pamiętacie, jak szliśmy do Xardasa. To tam była też, yy, no grupa taka, nie wiem, orków chyba wojowników. I właśnie tamten musimy iść. Okej, to ruszamy. Nie wiem, ym, czy wybijać tych orków teraz, bo może być ciężko z właśnie, no, z czwartym kręgiem magii. Dużo czarów nie ma w nim. No, ale mi laguje teraz. A zapomnieliśmy do wilka zajść, żeby poprosić o zbroję. A przydałaby się nam. Nie, dobra, wiecie, to ja kończę tu z wami odcinek. No to żegnam się, na razie i cześć.